Witajcie kochani w drugą niedzielę Adwentu. Zapalamy dwie świece. Płomień świec niech nam zawsze przypomina o tym, że jesteśmy wezwani do tego, aby nasze serca płonęły i jest to możliwe. A dzisiaj poprowadzi nas fragment z Księgi Barucha. Podnieś się, Jeruzalem, stań na miejscu wysokim, spojrzyj na wschód, zobacz Twe dzieci. Zgromadzone na Słowo Świętego od wschodu słońca aż do zachodu, rozradowane, że Bóg o nich pamiętał. Czytam te teksty wybrane przez Kościół na Adwent i nie mogę się nazachwycać, jak bardzo Bóg chce, abyśmy w Adwencie odkopywali radość. Ona jest w nas złożona. Jak bardzo Bóg chce posyłać do nas Ducha Świętego, abyśmy wypełniali Słowo. Dzieci rozradowane, że Bóg o nich pamiętał. Dzisiaj módlmy się o tę radość, abyśmy ją przyjmowali, abyśmy byli świadkami radości, że można przeżyć życie w radości, w pogodzie ducha, w nadziei. Odkopujmy tę radość u siebie samych, ale weźmy też czasem taką łopatkę i pomóżmy komuś, kto jest obok nas. Łagodnie, cierpliwie, z nadzieją odkopywać radość. Niech świat cały wie, że my należymy do Boga. Zapraszam Was też dzisiaj, abyście pomodlili się razem z nami piosenką bardzo radosną, która mówi o tym, że radość to niedziela, to dzień zmartwychwstania. Dzień mam dobry. Mocno Was ściskamy. Pamiętajcie proszę o lajkowaniu, udostępniajcie te filmiki wszystkim, którym uznacie, że mogą się dzisiaj przydać, aby ta niedziela była pięknym świętowaniem. Do zobaczenia.